Dzień dobry. Cześć. Chciałbym teraz zaprezentować rzecz niebywałą w naszym państwie, w Polsce, która jest w budowie. Chciałbym zaprezentować trudno dostępny orlik. Niewiarygodna sprawa, ale wyobraźcie sobie, że są jeszcze tutaj trudno dostępne orliki. Właśnie docieramy do takiego miejsca, które jest wspaniałym przykładem na to, jak można zapomnieć. Psy szczekają, jakby to powiedział Pazura. Wilki jakieś wyją. Kominy. <laughs> Tak. Nie chciałbym być złym wieszczem dla orlików, ale ten orlik najwidoczniej został zapomniany.